W nocy śni mi się smak, nic słodszego nie ma świat. Myślę o tym wciąż, jak nie dać złapać się, gdy będę je kradł. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Gdzie nie spojrzę, tam są. Kiedy lata przyjdzie czas. Powiedz mi, czy to zło, że mi marzy się skosztować choć raz. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Słodkie jabłka, myślę o nich. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie. Słodkie jabłka, myślę o nich, słodkie jak całusy twe. Słodkie jabłka na jabłoni, słodkie jabłka w każdym śnie.
Słodkie jabłka.
Siemandero wszystkim, mamy godzinę 5:50. Sobota, tutaj Filipek już ostro działa z samego rana. Tak jak mówiłem, mamy dzisiaj sobotę, a zawsze w sobotę mamy troszkę więcej osób. Przyjeżdżają znajomi do pomocy, jest szwagier. No i ekipa zawsze mocniejsza. Wyjeżdżamy, dopinamy i widzimy się za chwilkę, jak się rozjaśni. Koniec? Ja jadę tym, Filip, pomału. No jedźcie do końca.
Jabłka jest odkopane.
Jak?
Odkopałeś jabłka?
No to wycofaj. I kolejny zestaw. Może niezbyt czerwone, ale jakby je ładnie podkręcał. Rwiemy tutaj. I takie z lekkim ordzawieniem. Nie wiadomo, czy to pójdzie na soki, czy to na musy, czy to na obieranie, czy na przemysł. Tutaj możliwości jest dużo. Może się znajdzie chętny. Jabłko czyste, dosyć grube, nawet można powiedzieć, że mocno grube. Czekamy tutaj na Filipa. Znaczy się, ja czekam. Nie wiem, czego w liczbie mnogiej mówię. Tu już mamy posprzątane. On gdzieś musi wyjechać drugim rzędem, żeby nie rozdeptać tam, gdzie nie zbierany jeszcze przemysł. Piękny dzień, rano było troszeczkę chłodno, mokro. A ja robię włam tutaj do bagażnika. Zobaczcie. Prezent. Dostałem taki dzisiaj piękny prezent. Prawdziwki. Zobaczcie, jakie śliczne. Podgrzybki.
I tu są jeszcze jakieś inne. O, tu jaki jest prawdziwy, jejku. Zobaczcie. O, będzie sosik. Zabieram do domu. O, podgrzybek. Kurde. Bajka. Dziękuję tutaj za prezencik. Ostatnio też dostałem od widza prezent. Nie chcę się tu chwalić, ale chciałem bardzo serdecznie podziękować Krzyśkowi z Rybnika. Dostaliśmy paczkę wędlin, wyrobów tamtych regionalnych. Szyneczki, boczusie, kiełbaski, kiszki. Naprawdę, Krzysiek, dzięki serdeczne. Bardzo smakowało. No nie wiem, jak się tam odwdzięczę. Może kiedyś odwiedzę. Tutaj grzybki. Także dzięki wszystkim za prezenty. Dziękuję wszystkim za miłe słowo w komentarzach. Przepraszam, mamy sezon, nie jestem też w stanie wszystkim tutaj odpisywać. Wybaczcie. Na część pytań postaram się tutaj dzisiaj może w odcinku odpowiedzieć, jakie padły w ostatnim filmie. Także na bieżąco coś będziemy odpowiadać. Dajcie tutaj ze 2 tygodnie, skończymy sprzątać. Póki pogoda jest łaskawa, dzisiaj sobota. Ekipa troszkę mocniejsza. Kto jedzie? Filip. Jeszcze pokażę wam, co Filip wiezie. Puścimy go przodem. Tutaj z wierzchołków jest jabłko. Zobaczę, co tam narwaliście. A tutaj już jest towarek trochę czerwiejszy. Z wierzchołków. Zobaczcie, jakie jabłko. Dobra, zawozimy dwa zestawy.
I Mateusz już czeka i już rozładunek. W swoim żywiole jedzie teraz z nami w pole. Zobaczcie, jaka zielenizna. Fajne takie. Słuchajcie, w tym roku lepsze zielone jak czerwone. Mam rację czy nie? Naprawdę one nie były wystawione na słońce. Nie są jabłka upieczone. I one i tak w tym roku będą miały wzięcie. Mimo właśnie, że nie mają koloru. Dobra, młody niech rozładowuje. Ja idę, szybka kawka, zdążę, nie?
Chyba zdąży.
Dobra, ja szybka kawka i uciekam dalej. Ta precyzja, precyzja. Ile razy już wywaliłeś?
Jeszcze ani razu.
Ani razu przez całą swoją karierę?
Nie żałujemy sobie, dopiąłem jeszcze jeden zestaw. Pamiętacie, jak był Adrian? Joker Farm? Też mu zrobiłem takiego węża. 12 palet. 12 skrzyń. A co? Oto jeden z najlepszych opryskiwaczy na rynku, Agrola. Tylko jakaś mała. I taki długi wąż. Trzy wózeczki. Jest jabłko, tak jak mówiłem wcześniej. Jest jabłko ordzawione, jest jabłko zielone. Jest jabłko czerwone, drobne, grube. Każdy coś dla siebie znajdzie. Mam nadzieję, że nie było ono wystawione tam na promienie słoneczne. Będzie fajnie leżakować. Też nie chciałbym, żeby ono leżakowało długo. Takie do sprzedaży bezpośredniej. Jeśli ktoś zainteresowany jest, dajcie znać. Taki towar. I lecimy dalej. Schodzi się troszeczkę, żeby to urwać. No ale jest. Lecimy.
I Mateusz wyjeżdża takim długim zestawem. Zaraz zobaczymy, poczekaj. Niech pan jeszcze tam wysypie. Mamy takiego długiego dzisiaj smoka, węża, tak? Co to jest?
O!
No i pomału. I zobaczcie, młody daje radę. Aż tam pojechał. I tutaj. I tutaj. I na razie wystarczy. Dorywamy, dosypujemy. Tam jeszcze, Mateusz, ty ułożysz przedostatniej? No, w tej trzeciej tu. O, w tej nie? Dobrze? One się tam jeszcze za drogą troszkę ułożą. Dobra.
Wyrobiłem się.
Słucham?
Wyrobiłem się.
No to fajnie, cieszę się. A na koniec jeszcze zobaczcie Fergusona. Daje radę. Jaki długi zestaw. 12 skrzyń.
Zobaczcie, jesteśmy już na innej kwaterze. Tutaj, tak jak wam mówiłem, jabłko zostało obczepane. Nie było go zbyt dużo. Zbieramy. Ktoś pisał w komentarzach, że sekatory się zagotują. Nie, nie zagotują się, damy tutaj radę. Może się podetnie korzenie. W tym roku drzewka odpoczęły. Myślę, że w przyszłym roku ładnie zaowocują. To się tak tylko wydaje. Tu jest parę kliknięć, tu jest parę kliknięć. I będzie gorzej może z górą. Damy radę. Zobaczcie, co tutaj dziki wyczyniają. No i takie krzywe pole z górki. Tam słychać w tle. Chłopaki, dziewczyny zbierają. I to chwila, moment jest posprzątane. Do godziny 16 rwaliśmy. Teraz godzinkę zbieramy. A tutaj pisaliście także, że jakość ostatnio filmu kiepska. Wiem, sprzęt trochę wariuje. Było zimno, więc Łukasz się tu śmiał, czego mi się ręce trzęsą, bo kamerka bardzo drgała. Nie przejmuj się, Łukasz. Korsa została sprzedana, także tutaj kasa z Korsy może pójdzie na nowy sprzęt.
Jabłko pokażę, jakie piękne.
Co znalazłeś? No musiałeś też w tą wodę wjechać tutaj.
Znalazłem jabłko. No bo myślałem, że...
Wszyscy wjeżdżają w tą wodę. Filip wjeżdża. Co masz? Pokazuj szybciutko.
Potrzymaj butelkę.
No.
O, jabłuszko w kształcie gruszki.
To nie jest gruszka, to co innego przypomina.
Tylko...
Wiesz, co przypomina to?
Co?
Przypomina mi troszeczkę...
Gruszkę.
Nie. Figę. Figa ma taki podobny kształt, nie?
O, figa i gruszka.
Tylko kolor inny. Fajna. Dobra. Pakujemy się, jedziemy. Oporowo całodobowo! Tak?
Nie ma oporu!
Nie ma oporu, a co jest?
Nie ma koguta!
Patrz. Na styk będzie, tak?
No.
Radę. Mateusz przy sobocie. Bieg tam większy zasad. O tak. I tu prawej strony się trzymaj.
To samo. Poczekaj, tu, tu.
No, czwórkę, no, z prawej strony się trzymaj, Mateusz. W prawą stronę, gazu trochę. Poczekaj. Jeszcze ktoś jest z tyłu?
Mama jeszcze gdzieś ładunkiem, co?
Jest ktoś z tyłu?
No to zamieniam jak coś, wysypuję.
A idzie ktoś? Nie.
Nie, chyba już poszli do przodu.
Na styk. Zobaczcie, pełne wozy. Cześć, cześć, szwagier!
Zapraszam do subskrybowania kanału. Na dzisiaj to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!